Home Alone.
Are you here all alone?
I'm eight years old. You think I'd be here alone? I don't think so.
Directed by Chris Columbus, coming November sixteenth.
Tak się podobało?
Kevin przede wszystkim zaskoczył mnie postaciami trzecio- i czwartoplanowymi.
Mm.
Jak na przykład Buzz McCallister czy Marley. W pierwszym widzimy brata, który mimo wielu prób zdominowania Kevina dzięki swej sile i agresji, finalnie okazuje się postacią potrafiącą okazać uczucia, co jest przykładem, jak wielowymiarowe postaci stworzyli tu scenarzyści.
Mm.
Z drugiej strony sąsiad Marley, od którego realnie czuć grozę.
Mm.
Dopiero gdy poznajemy jego historię i to, z czym się zmaga od lat, zaczynamy mu współczuć i, i kibicować. Tak powinno się pisać postacie do topowego kina. Nic dodać, nic ująć.
Mm. Wiesz co, ja bym zwrócił uwagę, jak, jak jesteśmy już przy postaciach drugo- i trzecioplanowych, ja bym zwrócił szczególnie na postacie drugoplanowe, czyli na dwóch włamywaczy, czyli Harry'ego i Marva, granego przez Daniela Sterna i genialnego Joe Pesciego. Szczególnie chciałbym tutaj zwrócić uwagę na Joe Pesciego, który pojawi- pokazał w Kevinie swój, że ma również talent komediowy, mimo że y, jest to aktor znany głównie z kina gangsterskiego i wręcz stworzony do kina gangsterskiego. Człowiek, który jest jakby synonimem kina gangsterskiego. Pamiętasz pewnie tę, tę scenę z chłopaków z Ferajny, kiedy on oburzony, e, oburzony w barze mówi, czy, czy ja się rozbawiam jak, czy ja się rozbawiam jak clown? I mimo, te, <laughs> mimo tego wychodzi, że Joe Pesci jest naprawdę świetnym aktorem komediowym i e, kapitalnie się go oglądało właśnie ten i świetnie to ten, świetnie to, e, świetnie to wygrał w Kevinie. Więc szczególnie właśnie jeśli chodzi o aktorów, to do Joe Pesciego oraz jeśli mówimy o, o innych e, postaciach, e, zapamięta, naprawdę mocno zapamiętałem postać e, e, graną przez Johna Candy'ego, czyli tego, e, tego mm, lidera zespołu grające, grającego polkę, który zabiera matkę Kevina z powrotem do domu, nie? Pamiętasz tą scenę, jak oni siedzą tam w tej, w tej przyczepie, znaczy w tej przyczepie, w, na, na pace tego samochodu i grają właśnie ten, te kawałki tam, te polkowe, nie?
Tak. No tak, faktycznie. To ja dodam, nie wiem, czy zauważyłeś, ale jest niewiele filmów, które grają jedną lokacją. A gdy już się pojawiają, to okazują się być wybitne. Podam tylko trzy przykłady. Dwunastu Gniewnych Ludzi, Loki z Tomem Hardym, czy film Winni z tego roku.
Mhm.
To produkcje, które zdecydowanie podnosiły poprzeczkę, ale oglądając, jak świetnie ograna jest lokacja domu Kevina, zastanawiam się, czy nie mógłby być dla nich równoprawnym partnerem.
Mhm. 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 A ja mam do ciebie pytanie.
Śmiało.
Co według ciebie Czyni Kevina świątecznym klasykiem? Bo filmów świątecznych jest mnóstwo. Co roku wychodzi mnóstwo filmów świątecznych. Co powoduje, że akurat Kevin jest uważany za taki kultowy i jeśli mówimy o filmie świątecznym, przynajmniej w, Polskie, w Polsce, yy, zwykle myślimy o Kevin sam w domu.
No, przede wszystkim licencja Polsatu na ten film.
<laughs>
<laughs>
No coś w tym jest faktycznie. <laughs> I to chyba, to chyba jest taki element wspólny większości klasycznych filmów świątecznych i każdy kraj ma swój film świąteczny, a tak jak mówisz, zwykle jest to spowodowane tym, że po prostu stacje telewizyjne tłuką go rok w rok w okresie świątecznym, dlatego stają się kultowe. No to jest faktycznie dobra odpowiedź.
Dziękuję. <laughs> Punkt przyznany.
<laughs> Pytanie na siebie? <laughs>
<laughs> No właśnie, a jestem ciekaw, czy ty masz jakąś swoją teorię.
Ja czy mam swoją teorię?
No właśnie, skąd ten świąteczny hit? Skąd on się wziął?
Skąd ten świąteczny hit? Wiesz co, mi się wydaje, że to jest ciepło, przede wszystkim ciepła świąteczna komedia, nie? Niby ich jest dużo i to zwykle te filmy świąteczne są takie, nie? Ale tutaj myślę, że dużo dała właśnie ta komedia, ponieważ no od, od małego pamiętam, że ten Kevin zawsze był mega zabawny i to była produkcja, przy którym bawili się zarówno małe dzieciaki, zarówno starsi, e, nie wiem, rodzice, a kończąc na dziadkach, więc to na pewno była, było idealne właśnie takie kino familijne, gdzie cała rodzina mogła przy świątecznym stole sobie, czy po świątecznej kolacji mogła sobie usiąść i wspólnie razem obejrzeć e, ten film.
I do tego was wszystkich zachęcamy.
Kevin w Polsacie na pewno w tym roku będzie.
<laughs>
This is my house. I have to defend it.
Where's your mother?
My mom's in the car.
Where's your father?
He's at work.
What about your brothers and sisters?
I'm an only child.
Where do you live?
Can't tell you that, because you're a stranger.
Why not?